Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Jestem na cały tydzień u moich rodziców, więc dzisiaj zabierzemy Was na mały spacer. Pójdziemy na plac zabaw z dziewczynkami. Gdzieś pospacerujemy, bo nawet ładna jest pogoda, mimo tego, że miało padać, więc wybierzemy się gdzieś. I jak Blaneczka się obudzi, zje, to wyruszymy. Ja właśnie umyłam włosy, zaraz sobie wysuszę. I teraz się pomaluję troszeczkę i lecimy. Blaneczka sobie śpi tutaj w wózku, chociaż mamy i łóżeczko, i kosz Mojżesza, to jednak w wózku dzisiaj bardzo ładnie pospała. I spała mi aż od dwudziestej drugiej do piątej rano, więc mega się wyspałam, dlatego mam dużo energii. A Olinek sobie tutaj ogląda bajki, tak? I kupiłam kolejne opakowanie mojego ulubionego korektora z Catrice i ja Wam serdecznie ten korektor polecam. Rewelacyjnie zakrywa wszystkie cienie, no po prostu jest super i też bardzo trwały i fajnie rozjaśnia. Ja mam ten najjaśniejszy z możliwych odcieni i naprawdę go Wam serdecznie polecam. Pokażę Wam jeszcze, czego używam do mojego takiego minimalnego makijażu na co dzień, jak jestem tutaj w domu, czy ogólnie jak teraz się maluję. Pokażę Wam teraz, co używam do mojego codziennego makijażu. Jest tutaj minimalna ilość produktów, żeby zmieściło się do kosmetyczki. Po prostu taki szybki makijaż bez e, jakichś super e, udziwnień i skomplikowanego oka. Po prostu szybki makijaż, e, kiedy po prostu nie mam czasu, taki na co dzień. No, aktualnie tak się po prostu maluję. E, I to jest tak, e, pierwsza rzecz to jest podkład z Catrice, mój ulubiony podkład, bardzo go lubię, jest to moje już czwarte, piąte opakowanie i właśnie się kończy, więc będę musiała kupić sobie kolejne. Jeżeli nie używam tego podkładu, to używam tego C C kremu z Bourjois, bo czasami mam taki dzień, że nie chcę aż tak mocnego krycia, po prostu wolę sobie coś delikatnie nałożyć na policzki, żeby wyrównać koloryt i to tyle, więc używam wtedy tego i też mi się kończy, więc będę musiała na promocji w Rossmannie się zaopatrzyć w kolejne. I teraz tak, mój ulubiony właśnie korektor i używam jego bardzo często, bardzo lubię, nawet czasami sobie nakładam korektor bez żadnych podkładów, bez reszty kosmetyków, żeby tylko zakryć cienie i to wszystko, więc naprawdę bardzo lubię ten korektor. I ostatnio testowałam ten korektor i powiem Wam szczerze, że jest bardzo fajny, bardzo jasny, bardzo go lubię, ale niestety jest mało wydajny, bardzo mało jego tutaj było i skończył mi się bardzo, bardzo szybko, no dosłownie kilka użyć i już tutaj nic nie było, więc yy, No nie wiem, czy akurat trafiłam na takie opakowanie, czy faktycznie jest jego tak mało i tak szybko wysycha. Dajcie mi znać, ale bardzo fajny i jest to produkt Lovely. Do tego oczywiście używam pudru z Rimmel i jest to puder, który używam już od gimnazjum. Pamiętam, że w gimnazjum kupiłam sobie pierwsze opakowanie tego pudru i używam go od zawsze. Do tego mój zestaw do brwi, czyli kredka i taki żel, powiedzmy, do brwi w kolorze brązu. Bardzo fajny zestaw, bardzo go lubię i używam tego codziennie. Do tego tutaj zawsze coś na usta wypadałoby nałożyć, bo moje usta bardzo szybko pękają, więc aktualnie używam tego. A później nakładam zazwyczaj pomadkę z Wibo. Jest to taka optycznie powiększająca usta, więc naprawdę bardzo fajna. I też już mi się kończy, więc na pewno kupię sobie tą pomadkę na promocji w Rossmannie i też możliwe, że w innych kolorach. E, tutaj mam mój zestaw, jeżeli chodzi o rzęsy. E, najczęściej używam tego zestawu, czyli baza i e, tusz do rzęs właśnie z Lovely. Mega fajnie to wydłuża rzęsy, ale i tusz mi się kończy, i baza mi się kończy, więc to są już takie dosłownie resztki, ale dlatego, że właśnie używam tego bardzo często, no to po prostu szybko się zużywa. I jak chcę troszeczkę bardziej wydłużyć rzęsy, bo tutaj naprawdę są już resztki tego tuszu, używam jeszcze tego z Wibo. On nie jest aż tak fajny, jest jeszcze dosyć mokry, nie wiem, czy troszeczkę się wysuszy i będzie lepiej się nim pracować. Aktualnie jest naprawdę ciężka sprawa z tym tuszem, bardzo ciężko pomalować sobie nim rzęsy. No i mój ulubieniec, czyli paletka The Balm i tą paletką mogę wykonać yy, i makijaż oka, bo mam tutaj kilka kultowych yy, cieni. I mam tutaj zestaw róży, rozświetlacz i bronzer. Yy, bronzer Bahama Mama i tego właśnie bronzera używam na co dzień. Tutaj mam Merylu yy, i muszę kupić sobie te dwa pełnowymiarowe yy, tak jakby opakowania, bo naprawdę zakochałam się w tych produktach. Ta paletka była tak jakby po to, żeby to przetestować, bo kosztowała dużo taniej niż jakbym kupowała sobie te mm, osobno wszystkie produkty, dlatego no tak przetestowałam i wiem, że te dwa produkty skradły moje serce, muszę to zakupić. A tutaj na przemian sobie używam y, różu i ten jest moim ulubionym. Z tych cieni rzadko kiedy korzystam, naprawdę bardzo, bardzo mało, ale to dlatego, że są dosyć ciemne. Jak na makijaż dzienny oka, na takie codzienne makijaże po prostu jest to zbyt ciężki odcień i zdecydowanie mm, używam sobie wtedy, kiedy po prostu robię mocniejszy makijaż. I tak to by wyglądało. To jest mój, mój cały arsenał produktów do y, właśnie makijażu dziennego. I tutaj mam jeszcze kilka pędzli, tam jakieś próbki, grzebyk i tak dalej.
Idziemy suszyć włosy. Blanka to lubi, więc troszeczkę będzie spokojna. Idziemy, suszymy włosy. O, <laughs> co się dzieje? O, mama źle zapięła. Trzeba zapiąć. Idziemy suszyć. Zaraz suszyłam włosy i mi zasnęła z powrotem, więc no słodko, słodko. Ona lubi dźwięk suszarki bardzo. Miałam iść na spacer z dziewczynkami, ale u nas troszeczkę pada, znaczy cały czas tak kropi, a ja nie mam żadnej folii na wózek, no i tak słabo, nie będę wtedy na razie z nimi wychodziła. Zrobię po prostu obiad i może później jeszcze pojedziemy gdzieś, no nie wiem, zobaczymy. Moja mama dzisiaj idzie do fryzjera, więc jak wróci, to pewnie coś będziemy kombinować. A ja tutaj mam w pokoju całą siatkę z natury kosmetyków, które chciałabym Wam pokazać w holu. Są to tutaj w dziewięćdziesięciu procentach kosmetyki Ziai, które postanowiłam przetestować, więc na pewno to wszystko nagram osobno i pokażę Wam po prostu, na co się zdecydowałam. Ale nie wiem, czy zrobię to teraz, czy kiedy, bo Blaneczka śpi, Olinek też ogląda bajki i są na dole i po prostu no nie mam jak tego teraz nagrać. Może nagram to po prostu jutro na spokojnie, nie wiem. Musiałabym też tutaj ogarnąć, żeby gdzieś usiąść w miarę w jasnym miejscu, bo nie mam tutaj też lamp, więc no nie wiem, zaraz coś może wykombinuję i wtedy zobaczę. Na pewno chcę tutaj zrobić porządek, bo z tego co wiem, tata dzisiaj będzie tutaj przestawiał łóżko w pokoju, żeby można było na nim spać, żeby się dało rozłożyć do spania, więc no zobaczymy. Olinek ogląda bajki na telewizorze, Blaneczka sobie zasnęła. No i u nas cały czas kropi, więc ze spaceru nici, więc dzisiaj troszeczkę nie ponagrywam za dużo i możliwe, że ten vlog będzie po prostu z kilku dni. To zależy, czy jeszcze dzisiaj będziemy coś robić i będzie na tyle materiału, czy po prostu będziemy cały dzień siedzieć już w domu, bo no nie wiem, co będziemy robić. Ja teraz sobie leżę i tutaj będę oglądała zdjęcia z naszej sesji i problem był taki, że Blanka nie chciała nam na tej sesji spać. I mam tutaj kilka zdjęć, na których faktycznie śpi, ale to był sam początek, kiedy ją wyciągnęłam z <laughs> wózka, z wózka, z fotelika i wtedy jeszcze pięknie spała. A na takich zdjęciach, gdzie ona miała być właśnie opatulona w jakieś różne fajne ciuszki, niestety nie spała. Robiła różne dziwne miny, Więc e, pani fotograf nie miała możliwości wybrać fajnych zdjęć, e, bo ona a to zrobiła zeza, a to gdzieś jakąś minę, a to rączkami cały czas ruszała, po prostu była pobudzona. Trzy godziny męczyłam się właśnie z Iwoną, żeby ją uspać i niestety się nie dało, dlatego stwierdziłam, że już nie opłaca się dłużej jej męczyć. Po prostu źle się tam czuła widocznie i nie chciała spać. Jak tylko e, pojechaliśmy, e, wracaliśmy do domu, zasnęła od razu, więc no nie podobało jej się na sesji, e, ale się uśmiechała ładnie kilka razy, więc e, fajne, kilka fajnych zdjęć mamy. Reszta po prostu będą nasze takie wspólne, rodzinne, właśnie wszyscy, więc no podobają mi się, ale miałam nadzieję, że będę miała kilka takich słodkich, maleńkich zdjęć, jak ona taka jest zawinięta. Jedno mam, ale jedno jedyne, kiedy spała jeszcze właśnie tak owinięta, zaraz Wam pokażę, które. Tutaj na tym zdjęciu właśnie nam pięknie spała i w zasadzie tylko na tym. Pokażę Wam jeszcze moje ulubione zdjęcie Maxa z Blanką. One tak jest słodkie, tak pięknie wygląda, tak mi się podoba. No po prostu przecudowne. E, I właśnie tutaj Blaneczka nam spała na tym zdjęciu. Na tym niestety nie. Patrzyła się strasznie w jeden punkt. E, Na tych pięknych futerkowych kocykach to już w ogóle nie chciała spać i tutaj cały czas była walka, żeby uspokoić ją, żeby nie robiła różnych min, żeby rączkami nie ruszała. O, zobaczcie, tutaj to samo. Pełno jakichś minek, zezy, wszystko po prostu robiła i były naprawdę walka, żeby zrobić jakieś ładne ujęcia. No na tym jednym zamknęła oczy i akurat pięknie udało się zrobić zdjęcie takie, jakby spała, no ale była walka, powiem Wam szczerze. Na szczęście udało się coś tam wybrać i mamy tutaj, zaraz może Wam pokażę jeszcze kilka. Yy, mamy pełno zdjęcia właśnie tutaj ja z Blaneczką w taki sposób. O, tutaj cała rodzinka. Więc mamy dużo takich y, wspólnych zdjęć wszyscy razem. Tutaj Blanka jeszcze właśnie spała, dlatego dużo porobiliśmy. Coś takiego. Ogólnie bardzo mi się podobają i jestem zadowolona, bardzo fajna pamiątka. No szkoda, że Blanka mało spała, ale to nic, może jak będzie troszeczkę starsza, zrobimy jakieś fajne zdjęcia też u Iwony. No zobaczymy. Chcesz obejrzeć? Możesz, tylko paluszkami nie pobróć, dobra, tych zdjęć. E, z sesji jestem zadowolona. E, no tak jak mówiłam, szkoda, że Blanka nie pospała. No ale Iwona właśnie tak tłumaczyła, że czasami jest tak, że dzieciaczki przyjeżdżają i mamy mówią, że cały czas śpi w domu, że nie będzie problemu na sesji, a u niej jest na odwrót. I tak samo jak Blanka nam cały czas spała, budziła się nam tylko na jedzenie, albo na jedzenie nawet musiałam ją wybudzać. Tak u Iwony nie chciała spać wcale, więc no Coś e, po prostu jej nie pasowało. E, nie wyszło za dużo ujęć właśnie tych takich e, fajnych mm, z futerkami, z tymi ubrankami dziwnymi i tak dalej, no ale to nic. E, ja i tak jestem bardzo zadowolona i patrzę tutaj, bo Blanka mi się e, chyba budzi, więc będę musiała ją troszeczkę teraz poprzytulać. No i nie wiem, będę się lenić dalej, a za jakieś trzydzieści czterdzieści minut zrobię obiad. I tak o, taki jest mój plan dnia.
I tata.
I to Ci się zdjęcie najbardziej podoba?
Mhm.
Super.
Bo Blanka tutaj ma małą, fajną opaseczkę.
No dobra, to idź oglądaj dalej, ja idę do Blanki. Blanka, nie wiem, czy ty wiesz, ale dzisiaj masz dwa miesiące. Dziewczyno, naprawdę. <laughs> Ona już jest taka duża. Waży nam pięć kilo aż, prawda, Olinek?
Mhm.
Coś tam widzi. Uważaj, Oliwka, na włoski. Coś tam widzi. Ojej, no jeszcze czkawka. Ciuchy robią się za małe. A ty ją cały czas tak całujesz, co? Uważaj z tymi włosami, dobra? Żeby jej do buzi nie weszły. O.
Sarzy.
Co?
My jesteśmy tu wszyscy szarzy.
Nie, to jest tylko taki ten, czarno-białe zrobiła, wiesz? Pani fotograf. O jeny, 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 kto to się tak denerwuje? I już patrzy, już widzi, już... Ojej! I widzi telefon. I wsiśko widzi. Co za laska.
Mama, musisz teraz patrzeć, jakie co ja robię.
O, Blanka się denerwuje. Trzeba ją przytulić troszeczkę. Piżamka za mała się robi.
Nie, nie można, nie można, no nie można, nie można, mów już. Bym ci pozwoliła, ale nie możesz. No daj. Chodź.
Nie szalej, Niusia, bo ją uderzysz główką. Jak? Dobre? Smakuje ci?
A mleka nie lubię, to nie wiem z czym.
Mleka ty nie lubisz?
Nie, nie lubię.
No to musisz zjeść same kulki.
Tylko że nie wiem, jak to.
Księżniczka znowu wstała <laughs> i tak dzisiaj cały czas idziemy spać, jemy, wstajemy, przebieramy się i tak w kółko, prawda? Teraz coś chyba robi, oj, oj, oj. <laughs> Więc taki nasz dzisiaj dzień. Za oknem pada, więc... Blanka jest już wykąpana. Troszeczkę słabe światło tutaj mam, ale przyszłam w miejsce, gdzie jest i tak najjaśniej. E, idziemy już spać. Blaneczka teraz sobie śpi i pewnie wstanie mi za trzy godzinki, więc ja też się już kładę, Oliwcia też już śpi. I zobaczymy, może jutro nagramy kolejnego vloga, bo dzisiaj nic nie robiliśmy ciekawego, była brzydka pogoda i po prostu no, nie było sensu wychodzić na dwór i tak naprawdę nic z dziewczynami nie zrobiłam, więc może jutro pójdziemy na jakiś spacerek, do Rossmanna, Pepco musimy pójść, więc coś Wam więcej ponagrywamy. A dzisiaj już kończymy i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaki!